Już od rana.
Co dzień w niebo niech bije cud Bożywy nad podziwy, jej wielmożność uboga. Panna czysta, Matka Chrysta, przechwalebna, przebłoga, cud Bożywy nad podziwy, jej wielmożność uboga. Panna czysta, Matka Chrysta, przechwalebna, przebłoga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Miłosierdziu Bożemu w tej Eucharystii polecamy świętej pamięci Bronisława, Irenę i Jacka Kitów oraz zmarłych z rodzin Kitów i Molickich. Magnificat anima mea Dominum, wielbi dusza moja Pana. Jesteśmy dzisiaj zaproszeni, aby razem z Maryją wyśpiewać Panu Bogu hymn uwielbienia i dziękczynienia za to, że dokonuje wielkich dzieł również w naszym życiu. Dziękujmy Bogu i uwielbiajmy Go, że wyniósł z duszą i ciałem swoją matkę do niebieskiej chwały. Tym samym wskazał nam cel, do którego zdążamy, a który tak celnie określił apostoł narodów w drugim czytaniu dzisiejszej uroczystości, że wszyscy zmartwychwstaniemy, wszyscy będziemy ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. A za te chwile w naszym życiu, w których zapominaliśmy o celu naszej ziemskiej pielgrzymki i za wszelkie grzechy, przeprośmy miłosiernego Boga. Panie Jezu, który wyniosłeś do niebieskiej chwały i radości swoją Matkę Maryję, zmiłuj się nad nami. Chryste, który towarzyszysz nam w ziemskim pielgrzymowaniu do niebieskiej Ojczyzny, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który dla wszystkich przygotowujesz wieczne mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12, a jest brzemienna. I woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak się ukazał na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający 7 głów i 10 rogów, a na głowach jego 7 diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię.
I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj mu pokłon.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny.
Stoi królowa po Twojej